Pochodzenie Elżbiety Bieńkowskiej intryguje. Skąd pochodzi nazwisko Mojko? Elżbieta Bieńkowska, pochodzenie polityk budzi zaciekawienie zarówno wśród jej przeciwników, jak i zwolenników. Skąd pochodzi oryginalne panieńskie nazwisko Mojko? Na ten temat istnieje wiele teorii. Elżbieta Bieńkowska, pochodzenie znanej polityk stało się przedmiotem wielu spekulacji i domysłów. Wszystko z powodu jej oryginalnego panieńskiego nazwiska, czyli Mojko. Jedni sugerują, że Bieńkowska skrywa jakąś tajemnicę, inni, że ma wśród swoich przodków mieszkańców egzotycznych krajów. A jak wygląda prawda? Działaczka jest niezwykle dumna z tego, skąd pochodzi. Elżbieta Bieńkowska, pochodzenie polityk intryguje. Gdzie mieszkała? Z powodu oryginalnego panieńskiego nazwiska Elżbiety Bieńkowskiej spekulowano, że polityk może mieć zagraniczne korzenie. Ona sama chętnie podkreśla swoje pochodzenie, które stanowi dla niej powód do dumy. Nie zgadniecie, gdzie przyszła na świat. Elżbieta Bieńkowska, pochodzenie działaczki może zaskoczyć wiele osób. Posłanka przyszła na świat w Katowicach i jest dumną Ślązaczką. Od Adnina na Śląsku nie brakowało Żydów. Jak ustalił portal w polityce kropka p l, spędziła swoją młodość w Sosnowcu, gdzie skończyła znane I V Liceum Ogólnokształcące im Stanisława Staszica. Bieńkowska zdradziła dodatkowe informacje na temat swojego panieńskiego nazwiska w rozmowie z portalem dziennik zachodni kropka p l. Przyznała, że statystycznie Mojko występuje właśnie w okolicach niektórych śląskich miast oraz nieopodal Gdyni. Wygląda na to, że jego genezy należy szukać w śląskiej kulturze. Kim jest Elżbieta Bieńkowska? Elżbieta Bieńkowska jest znaną polską urzędniczką, działaczką i polityk. W dwa tysiące czternastym roku zaczęła pełnić funkcję komisarz europejskiej. Mimo że studiowała na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie oraz Warszawskiej Szkole Głównej Handlowej, zdecydowała się zamieszkać z rodziną w Mysłowicach. Elżbieta Bieńkowska przyznała w rozmowie z portalem dziennik zachodni kropka p l, że chociaż zdecydowała się pozostać na Śląsku, jej miejsce pracy nadal pozostaje w Warszawie, a z rodziną widuje się tylko w weekendy. Wśród licznych pasji polityk istotne miejsce zajmują między innymi perfumy, jest kolekcjonerką buteleczek, których ma łącznie kilkadziesiąt. Bieńkowska to również wielbicielka tatuaży, sama zdecydowała się na dwa. Jeden znajduje się na plecach, drugi na ramieniu. Zdradziła także, że przepada za wyprzedażami, jednak od czasu, gdy zaczęła zajmować ważne stanowisko, musiała zacząć staranniej dobierać stylizację. Elżbieta Bieńkowska, pochodzenie polityk może mocno zaskoczyć wszystkie osoby, które doszukują się w jej nazwisku jakiegoś ukrytego znaczenia. Spodziewalibyście się, że urodziła się na Śląsku. Jest tak przywiązana do swojego miejsca zamieszkania, że nie zdecydowała się nawet na przeprowadzkę do Warszawy.